Clickbait.
Kliknij przynętę.
A propos tytułu. Zjawisko internetowe polegające na przyciąganiu uwagi za pomocą tytułów bądź miniaturek, które przesadnie wyolbrzymiają faktyczną treść i lub znaczenie artykułu. A propos tytułu. A gdzie my jesteśmy? Bo kanciapy będzie koniec. A gdzie my jesteśmy? My jesteśmy... To mam green screen do efektów specjalnych. Nowe pomieszczenie, nowy warsztat. Wiecie co, no warsztat to trochę za dużo powiedziane. No tutaj miałem e, pięć metrów, pięć i pół metra kwadratowego, tam będę miał piętnaście. W sumie trzy razy więcej. Także no w sumie już można powiedzieć, że taki mały warsztacik będę miał. O, na tej zasadzie. To miejsce było super. E, kurczę, dużo się tutaj e, nauczyłem, znaczy nauczyłem, w sensie zacząłem tutaj dużo rzeczy robić. E, pierwotnie nie miało to w ogóle być, to pomieszczenie miało być w ogóle warsztatem, e, dlatego też jest e, takie małe. To miała, to miał być taki magazyn, ale jak później zmieniłem pracę, magazyn już mi był niepotrzebny. No i zaczęło się myślenie, co by tutaj z tym zrobić, jakieś hobby. I wymyśliłem. Najpierw była sklejka, e, modele, tak jak widać zresztą jakby rozwój mojego kanału, filmów. E, najpierw była sklejka, modele, mm, później zacząłem wchodzić w drewno. Kurde no, w, strasznie mało miejsca tutaj jest. I jeżeli chodzi o same modele, no to było wystarczająco, aż nawet za. Można było sobie bez problemu, znaczy może nie za, było wystarczająco, można było sobie z tym elegancko poradzić. E, ale jeżeli chodzi już o pracę w drewnie, no to widzieliście na przykładzie na przykład filmów tego okrągłego stołu, gdzie musiałem powiększać w ogóle sobie stół roboczy. Stół miał, był robiony na sto dwadzieścia centymetrów. To, to było praktycznie połowa całej powierzchni podłogi tej, tej kanciapy, tak? To jest, ona ma tutaj dwa, dwa metry, dwa i pół metra ma? Może nie pamiętam już teraz. Chyba jakieś dwa i pół metra. E, więc no to było to połowa powierzchni. Metr dwadzieścia gdzieś mniej więcej na dwa i pół metra, coś takiego tutaj jest, tak mniej więcej. E, no jakoś próbowałem, dawałem sobie radę, ale no jak Ja nie będę, nie, nie będę, nie będę stolarzem, o. Ja już chyba dla mnie już jest za późno, nie będę stolarzem. Ale chciałbym rozwijać się w tym jakże pięknym hobby, jakim jest obróbka drewna. Może, że na pewno, na pewno nabędę jakieś umiejętności, znaczy będę się starał nabyć jakieś umiejętności. E, nie tylko to, co do tej, do tego czasu, do teraz robiłem. E, moja wiedza jest niestety na chwilę obecną o, o, taka. Będę ją starał się pogłębiać. No, będę robił projekty, projekty takie bardziej hobbystyczne, coś, co większość takich hobbystów będzie sobie, z czym sobie poradzi. Narzędziami, które też będą raczej dostępne dla, no, dla takich właśnie hobbystów, amatorów jak ja. Ktoś, kto niekoniecznie musi mieć warsztat, cały, cały park maszynowy po to, żeby rozwijać, realizować się w swoim hobby. Mm, także tak, także to będzie koniec. To będzie koniec tego, tego, tej kanciapy, tego mini, mikro warsztaciku. E, jeszcze pewnie nagram tutaj jakieś filmy. Mm, zanim tam się ogarnę z tym wszystkim, to i tak już teraz mam chwilową przerwę od wszelakich realizacji, no bo ja muszę iść do pracy. Po pracy muszę przyjść. E, trzeba się pobawić z chłopakami trochę. Żona mnie tam też odciąża, e, zajmuje się dziećmi więcej. Ja tam coś rzeźbię w tym, w tym warsztacie. Na pewno nagram o nim film, także coś tam, coś tam skrobne, skrobne nagram. E, ale na chwilę obecną to tylko tyle, że, że jest, tak, że, że jest. Także mm, muszę tam wykończyć. E, jeszcze zostało mi trochę na chwilę obecną regipsu do położenia. E, poszpachlować, pomalować, nie będę tego szlifował, pomalować. No i na pewno pojawią się jakieś filmy z realizacji. Muszę sobie tam jakąś strugnicę zrobić, muszę sobie tam jakiś taki stół warsztatowy mobilny zrobić. Eee, muszę sobie jakieś szafki porobić. To, co tutaj jest, to wszystko zostanie. Znaczy wiadomo, no, to, co e, potrzebne mi będzie tam, to zabiorę, czyli mm, jakieś te półki na, na ściski, całą moją modelarnię zabiorę, bo i tak chłopaki będą do mnie przychodzić, więc będą przychodzić tam. E, jakieś półki, reszta, wszystko narzędzia, wszystko zabiorę. A to pomieszczenie zostanie mm, zaadoptowane na takie pomieszczenie, małe pomieszczenie gospodarcze związane z ogrodem, czyli nie wiem, jakaś kosiarka, grabie, wszystko co jest na ogród potrzebne, jakieś nasiona, takie pierdoły, to wszystko będzie się tutaj znajdowało, także e, póki co e, tego obiektu nie będę w żaden sposób rozbierał.
No. Co? Myślę, że temat i tak już wyczerpałem na chwilę obecną. To jest takie pożegnanie, to jest taki film pożegnalny dla, dla tej kanciapy. Ja się nie poddaję, ja będę, ja będę, będę się starał realizować dalej. Także to jest tylko, tylko pożegnanie tej małej kanciapki. Film z przywitania nowego warsztatu. E, warsztaciku, to warsztatem nie będzie, nie można nazwać. Będzie na pewno taki film, myślę, tak myślę. Chyba że pod, pod tym filmem będzie fala komentarzy, że daj sobie spokój z tym filmem, po co, to wtedy nie. Ale jeżeli nie będzie takiej fali, to jak najbardziej nagram. E, no i co? E, krótki film wyszedł, krótki, trzy sześć minut, czołóweczka, popierdółki, także e, bez zbędnego przedłużania. Ja się na chwilę obecną z wami żegnam. Żegnamy się z tym pomieszczeniem, choć jak już mówiłem, jeszcze pewnie coś w nim nagram. Żegnam się z tym pomieszczeniem i do następnego filmu. Cześć!